Ostatnio pokazywałem, jak zrobić oczy. Bardzo proste, troszkę trudniejsze. No to dzisiaj pokażę, jak przygotować sobie podłoże pod całą twarz. No już się rozpędziłem i akurat zaciąłem takim półokrągłym dłutem w ten sposób i w ten sposób. Więc jak już mamy w ten sposób zacięte, wybieramy sobie rylcem po tej samej linii. Na dole szerzej, u góry węziej. Nie musimy zwracać uwagi na kąty zacięcia. No chyba że rzeźba tego będzie wymagała. No, rylec oczywiście nie odetnie wszystkiego bardzo dobrze, więc kolejnym narzędziem jest nieodzownym dobry, dość krótki nóż w moim przypadku, ze względu na to, że żeby sobie nie wbić gdzieś przez przypadek. I po tych samych liniach co rylcem zacinamy nożem. No i teraz dwa ważne cięcia, bo muszą iść do wewnątrz, nie na zewnątrz. Jedno i drugie. No i wybieramy nożem. Pięknie odlatuje. Wygląda to tak. No i w tej chwili wystarczy tylko zebrać po słojach w kształt owalny. Można to zrobić nożem, a można to zrobić dłutem, na przykład takim. Też krótkie, poręczne i wygodne. I tak wygląda powierzchnia przygotowana do robienia twarzy.
Już?